Witam Was, moi drodzy. Co jakiś czas będę wstawiał takie shorty. Na dzisiaj rzeczywiście bardzo krótki materiał, gdzie często wypowiadam się przeciwko piekłu i dalszej egzystencji, nie przypisując tego swojemu widzimisię, ale biblijnym naukom, które tak bardzo są wykręcone w wielu dzisiejszych denominacjach chrześcijańskich. Jednym z takich dowodów, bo o tym oczywiście trzeba dużo mówić i biblijnie mówić, to jest short, dodatkowe jak gdyby myśli, a nie to, na czym bazuje moja wiara, że nie ma czegoś takiego jak piekło, albo nawet niebo od razu po śmierci, czy jakakolwiek inna egzystencja. A więc dodatkowe myśli, proste rzeczy. Wracając do początku, do Adama w ogrodzie Eden. Bóg zapowiedział mu, że w momencie, kiedy zgrzeszy, zerwie owoc zakazanego drzewa, owoc poznania dobra i zła, na pewno umrze. W innych słowach Bóg powiedział, że również do Adama, że z prochu powstałeś, w proch się obrócisz. Teraz pomyślmy, co się stało z Adamem. No jak wiemy, jak opisywał nam również apostoł Paweł, jak przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, czyli przez Adama, przez jego grzech, tak i wszyscy zgrzeszyli. Wszyscy umierają, ponieważ wszyscy zgrzeszyli. A więc Adam, jako osoba, która zgrzeszyła, dała nam te same konsekwencje. Przekazał nam w spadku, w cudzysłowie, tak można powiedzieć, śmierć. Osoba, która już pozostała w tym przekleństwie śmierci, nie mogła spłodzić już nikogo, kto by żył wiecznie. No i tutaj się trzeba przypatrzyć temu, co Bóg zapowiedział Adamowi. Bóg zapowiedział Adamowi bardzo wyraźnie, że gdy zje owoc z drzewa poznania dobra i zła, na pewno umrze. No i teraz, gdzie jest Adam? Jeżeli ktoś twierdzi, że istnieje życie po śmierci, gdzie jest Adam? No bo jeżeli powiemy, że jest w piekle, no to musi to być bardzo poważne niedociągnięcie i nieprawda, a wręcz kłamstwo Boże, który zapowiedział Adamowi w chwili grzechu tylko i wyłącznie jako konsekwencję śmierci. Więc wiemy, co się stało. Adam zaczął się starzeć. Nigdy nie miał się starzeć, bo gdyby był posłuszny, miałby dostęp w ogrodzie Eden do drzewa życia. Nie było tam tylko drzewo poznania dobra i zła, z którego zrywać nie mógł, ale było też drzewo życia, czyli owoce przedłużałyby nieskończoność życia Adama i Ewy.
jak i ich potomstwa, gdyby zachowali owe posłuszeństwo. Natomiast poprzez zjedzenie tego owocu z poznania dobra, z drzewa poznania dobra i zła, Adam przestał mieć dostęp do tego drzewa i tak jak Bóg mu zapowiedział, zaczął się starzeć, no i umierać. Bóg też postawił dwa cheruby i ognisty miecz pomiędzy nimi, które strzegły dojścia do drzewa życia. Więc prostym wnioskiem jest, że Adam nie może być w piekle, dlatego że Bóg mu takiej kary nie zapowiedział. Jeżeli byłaby taka kara, jeżeli istnieje coś takiego jak dusza nieśmiertelna, którą posiadał Adam i każdy z nas, to Bóg musiałby te konsekwencje jak najbardziej pierwszemu człowiekowi zapowiedzieć. Wytłumaczyć mu, że jest nie tylko ciałem, które chodzi, ale w środku ma duszę, która jest nieśmiertelna i ona nie umiera i po tej śmierci, którą ci zapowiedziałem, nie tylko umrzesz, ale ta dusza, która z ciebie wyjdzie, pójdzie na wieczne męczarnie w piekle. Czy Bóg cokolwiek takiego zapowiedział? No nie, jak jeszcze raz powiedzieliśmy sobie, Bóg powiedział, że w dniu, kiedy zjesz z tego owocu, umrzesz. Wiemy, że od razu Adam nie umarł, bo tutaj się wielu oczywiście przyczepia do tego i mówi, że chodziło tu o sens duchowy. Nie. Adam w tym dniu umarł, w sensie zaczął się proces starzenia, chorób, no i w konsekwencji śmierci. Został odłączony od tego całego procesu, który życia, który miał trwać wiecznie. Więc w tym dniu, można powiedzieć, umarł. Po prostu dalsze jego lata prowadzące aż do jego śmierci już były powolnym umieraniem. On już w oczach Bożych umarł. Tak, to była tylko kwestia czasu. To jest tak, jak wentylator odłączymy od zasilania, on się jeszcze kręci, ale się zatrzymuje, więc moment po prostu jak gdyby zaprzestania zasilania tego wentylatora, który wciąż jednak chodzi, było wyjęcie tej wtyczki. No i Bóg za tym przykładem w cudzysłowie wyjął tą wtyczkę, kiedy Adam zgrzeszył. No i dalsze jego słowa Boże, że powrócisz do prochu, z którego zostałeś wzięty, bo prochem jesteś i w proch się obrócisz. Żadnej innej nauki Bóg nie przekazał Adamowi. Więc mamy to powiedziane, że Bóg, zresztą Bóg jest prawdomówny, sama Biblia mówi, że Bóg nie może kłamać w przeciwieństwie do człowieka, więc nic takiego nie mogło Adama spotkać. No ale ktoś powie, no Adam poszedł do nieba. To zobaczmy, jaka jest niedorzeczność w takim stwierdzeniu. Czyli zobaczmy, przez grzech, sprzeciwienie się Bogu, Adam i Ewa tak naprawdę sobie sprawili dobrą rzecz, bo za ten swój grzech, przez który my wszyscy umieramy i tak dalej, nie dostał żadnej konsekwencji, ale po prostu umarł i poszła jego dusza, czy tam kto co woli, duch, czy jakkolwiek to mówią, jako to coś, to my w sensie duchowym, poszła do nieba i żyje tam wiecznie. Czy widzimy tutaj, delikatnie mówiąc, niedorzeczność?
Czyli ten grzech wyszedł mu na dobre, że poprzez ten grzech poszedł do nieba i zażywa tam wiecznych już niezmąconych przyjemności i jest tak jak Bóg w postaci duchowej, na wieki wieczne, szczęśliwe, czyli no właściwie dziękuję Ci, Boże, bo poprzez ten mój grzech, no tak jak szatan powiedział, stałem się taki jak Ty, jestem przy Tobie, żyję wiecznie. Czy taką tutaj naukę wyjmujemy z tego przekazu, które powiedział Adamowi Bóg? No nie, jeszcze raz. Bóg nie powiedział, że jego dusza jest czymś nieśmiertelnym, jest czymś w nim, jest nim samym, ale w sensie duchowym, że to ciało to jest tylko powłoka. Gdy umrzesz, pójdziesz albo do piekła na wieczne męczarnie, albo do nieba. Nic takiego Bóg nie powiedział. Jeszcze raz Bóg zapowiedział mu śmierć. Bóg jest prawdomówny, Adam umarł. I tak powiedział, Adam obrócił się w proch, bo prochem jesteś, w proch się obrócisz. To taki bardzo ważny fakt biblijny, który każdy, który tak mocno obraża drugich za to, że nie wierzą w życie po śmierci, w piekło i tak dalej, powinien biblijnie przemyśleć. Pamiętajmy, Bóg zawsze zapowiada człowiekowi to, co się stanie z nim. Bóg nie kłamie od samego początku do końca. Natomiast wiele denominacji dodało sobie, jak wiemy, na przestrzeni już tysiącleci. Dodali wiele kłamstw, poddając się po różnego rodzaju wpływy pogańskie, no i odstępując od Boga, od Jego nauk, powstało to, co powstało, ale mamy wciąż Słowo Boże, które możemy analizować, przez które możemy wciąż dojść do prawdy. Także nie jest to nauka Świadków Jehowy, tak zaraz ktoś może pomyśleć, napisać, czy adwentystów, czy kogokolwiek innego. Jest to nauka biblijna. Proste zasady, proste słowa, które Bóg wyrzekł do pierwszego człowieka Adama. W dniu, w którym zgrzeszysz, umrzesz i obrócisz się w proch, bo prochem jesteś i w proch się obrócisz. To jest bardzo prosta nauka. Poza tym przy stworzeniu wszystkiego, jak czytamy, Bóg stworzył ziemię, wszelkiego rodzaju zwierzęta, wszystko, co żyje na ziemi, a na końcu stworzył człowieka, aby co? Aby opiekował się tym, co Bóg stworzył. Bóg jak gdyby postawił człowieka nad tym wszystkim w pewnym celu, tak, by opiekował się tym, co Bóg stworzył. Takie było zadanie człowieka, bo Adam dostał bardzo wyraźne wskazówki, co ma robić, czego nie ma robić i jakie konsekwencje go za to czekają. Jezus Chrystus to, co zrobił swoją śmiercią, to jest bardzo ważna kwestia, dlatego że to jest taki kolejny fakt. Jeżeli my żyjemy wiecznie, to powiedzcie mi, po co śmierć Jezusa Chrystusa.
No bo jeszcze raz z Biblii wynika, że chociażby jeszcze raz z listu do Rzymian, że życie wieczne jest darem łaski Bożej w Jezusie Chrystusie. Życie wieczne. Tam nic nie jest mowa o tym, czy to w niebie, czy gdziekolwiek indziej. Po prostu jest powiedziane o tym, że dalsza egzystencja, wieczna egzystencja jest zależna tylko i wyłącznie od Boga. I Słowo Boże nam mówi również o zmartwychwstaniu. Właśnie to, co Chrystus zrobił, umożliwia to, by w przyszłości, tak Słowo Boże mówi, Bóg zmartwychwzbudził zarówno prawych, jak i nieprawych, jednych na sąd życia, jednych na sąd śmierci. I to jest wszystko, co Biblia nam zapowiada. Natomiast bez śmierci Jezusa Chrystusa nie byłoby zmartwychwstanie możliwe, dlatego że wykracza to poza to, co Bóg zapowiedział Adamowi. Bóg nie powiedział Adamowi, że jest jakakolwiek szansa. Konsekwencją grzechu była śmierć. Dlatego też, jeszcze raz powtórzę słowa Pawła, jak przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć, tak i wszyscy zgrzeszyli. Tak? Bo jesteśmy potomkami Adama. Nie ma tutaj z tego wyjścia, nie było z tego ucieczki. Dlatego też dalsza egzystencja po śmierci zadaje kłam Ewangelii. Bo podstawą Ewangelii jest właśnie zmartwychwstanie. Na początku Jezusa Chrystusa, a później właśnie zmartwychwstanie wszystkich, zarówno sprawiedliwych, jak i niesprawiedliwych. Tak jak sama Maria powiedziała do Chrystusa, gdy Jezus powiedział, że jest zmartwychwstaniem i życiem, czy w to wierzy, zanim zmartwychwzbudził jej brata Łazarza. Ona odpowiedziała, że wierzę, Panie, że nastąpi zmartwychwstanie sprawiedliwych i niesprawiedliwych po prostu w dniu sądu. To były wierzenia żydowskie, oni o tym wiedzieli. Natomiast nie wiedzieli, w jaki sposób się to stanie, że zostanie to jak gdyby umożliwione poprzez śmierć Jezusa Chrystusa. Więc dlaczego Chrystus umarł? Właśnie po to, by obrócić to, co zrobił Adam. Czyli Adam swoim grzechem sprowadził na nas śmierć, z tego nie ma wyjścia, a więc żyjemy tyle, ile żyjemy i wracamy do prochu, tak i Adam. I tutaj sprawiedliwość Boża musi się wypełnić. To, co Bóg zapowiedział, to się stało. Jednakże Chrystus, pozostając do swojej śmierci i to męczeńskiej wierny Bogu, odwrócił jako ten, który przyszedł, by złożyć ten okup za nas, wykupić nas z tego grzechu Adamowego, by nadać nam nadzieję, czyli daje nam wyjście z tego, co Bóg zapowiedział na początku Adamowi, z wiecznej śmierci. Chrystus mówi o zmartwychwstaniu. Więc poprzez Jezusa Chrystusa odwrócenie tego, co zrobił Adam, znowu należy nam się życie. Dlatego też każdy, kto należy do Chrystusa, kto mu się odda i pozostanie wierny aż do końca, ma szansę na zmartwychwstanie albo żywe przejście jeżeli przyjdzie Jezus Chrystus jeszcze za naszego życia. Ale każdy, kto zmarł, ma szansę wtedy dopiero na zmartwychwstanie, a nie żyje dalej od razu w niebie, czy też źli w piekle. Bo jeszcze raz, ci źli, którzy zostają negatywnie osądzeni, nie mają żadnych perspektyw na dalsze życie. Więc tak i Adam i Ewa, którzy zmarli, obrócili się w proch, tak i oni. Chociaż będzie to zmartwychwstanie sprawiedliwych, niesprawiedliwych, ale jeśli oni nie przyjmą tego, co mówi Bóg, odrzucą dalej Jego mierniki, Bóg osądzi ich negatywnie, powrócą do prochu, z którego Bóg ich pobudził. I to jest jezioro ognia, to jest Gehenna, śmierć druga, o której Biblia mówi. Jezioro ognia, tak tłumaczy nam objawienie Jana, to śmierć druga. A więc z pierwszej śmierci to jest ta nasza śmierć, którą umiera każdy człowiek. Z tej śmierci każdy będzie miał powstanie, zmartwychwstanie, a nie, że żyje po śmierci. Ok? Będzie miał zmartwychwstanie w dniu sądu, z tej pierwszej śmierci każdy, a więc zarówno sprawiedliwy, jak i niesprawiedliwy na sąd. Dopiero po sądzie Bóg powie, kto jest godny i kto przyjął ofiarę Jezusa Chrystusa, kto mu chce służyć i wejdzie do Jego królestwa, już nie dozna drugiej śmierci, a więc nie zostanie zabity, osiągnie tą nieśmiertelność, którą Bóg będzie dawał każdemu, albo ci, którzy powstaną na sąd śmierci, po prostu odrzucą Boga, odrzucą Chrystusa, zostanie im powiedziane przez Boga, no, że jedyną konsekwencją jest powrót znowu do prochu ziemi. To jest ta druga śmierć, to jest to jezioro ognia, symboliczne, jak i Gehenna. Ogień w Biblii jest symbolem, jak my wszyscy wiemy, zniszczenia. Co tam wrzucisz, spali się, nie ma tego. Pozostaje proch, zostaje to wymiecione przez wiatr i tego nie ma. Ogień jest nie oznaką i symbolem wiecznych cierpień, mąk, ale wiecznego zniszczenia, nic więcej. Jeszcze raz przeanalizujmy te przykłady, które Biblia nam mówi. Sam początek, co zapowiedział Adamowi Bóg, śmierć i obrócenie się w proch, nie ostrzegł go przed żadnym piekłem i oczywiście nie powiedział mu, że pójdzie do nieba i jest to niedorzeczne, by taką nagrodę za tak poważny grzech, przez który my wszyscy cierpimy i musiał oddać życie Chrystus, mógł pójść do nieba. Jest to niedorzeczne. No takie malutkie jeszcze elementy dwa. Szatan i demony od wieków, od zawsze podszywają się pod zmarłych, kreując tą naukę. Mamy wiele nawiedzonych domów, rodzin. Jakiś przychodzi ojciec, brat, matka do osoby po śmierci, by kreować to pojęcie życia po śmierci. Jak wiemy, szatan i demony są przeciwne temu wszystkiemu, co mówi Bóg i kreują nieprawdy wszelkiego rodzaju. A więc jeżeli istniałoby życie po śmierci, szatan i demony wręcz przeciwnie, kreowałyby inną naukę. Natomiast od samego początku wręcz zapowiedział Adamowi, Ewie, szatan powiedział, że Na pewno nie umrzecie. Ona mówi, Bóg powiedział nam, że w tym dniu umrzecie. Szatan powiedział, na pewno nie. Ta nauka jest kreowana i propagowana od tego momentu aż do dzisiaj. A więc nie są to nauki Boże, tylko diabelskie. Diabeł, szatan starają się wpajać ludziom, nie tylko chrześcijanom, ale ludziom na całym świecie, w różnych religiach, to, że człowiek nadal żyje. Natomiast jeżeli są to rzeczywiście duchy zmarłych, to w jaki sposób można to pogodzić z kimś, kto po śmierci idzie albo do piekła, albo do nieba? I oczywiście ludzie sobie tutaj skreowali znowu błędną swoją naukę, wyssaną z palca, że są zagubione dusze, które są pomiędzy tam piekłem czy niebem i sobie po prostu tak gdzieś wędrują, bo mają coś niedokończonego. Jak to dokończą, no to wtedy idą sobie albo do nieba, albo do piekła. Bzdura, jeszcze raz bzdura, która po prostu nie ma żadnego pokrycia ani w Słowie Bożym, ale oczywiście jak w większości tych fałszywych nauk ma początki w wymysłach ludzkich, bądź też natchnionych wypowiedziach demonicznych, diabelskich, które pochodzą z samego źródła, od Babilonu, od samego początku. I trzeci taki pomniejszy jeszcze fakt to to, że dlaczego my wszyscy musimy poprzez tą karę, jeżeli mamy nieśmiertelną duszę, starzyć się i umierać. Dlaczego w chwili śmierci Jezusa Chrystusa nie zostało to z nas ściągnięte? A więc to jeszcze raz podchodzimy do tego pierwszego, do tej pierwszej kwestii, o której mówiliśmy na początku. To jest właśnie konsekwencja. Bóg zapoczątkował życie, ale dał przekleństwo śmierci, a więc nasze komórki i tak dalej, to się wszystko nie regeneruje. Nie ma już drzewa życia, które by to regenerowało, tak jak Bóg postanowił. Było to zależne od posłuszeństwa człowieka, czy by żył w zdrowiu, by się nie starzał, żył wiecznie, miałby dostęp, kiedy Bóg by pozwolił, do drzewa życia. Nie mając to, po prostu nasze ciało obumiera, starzejemy się i każdy z nas, obojętnie jakby zdrowo sobie tam w życiu się odżywiał i w ogóle wiem, że było przykłady na przestrzeni tysiącleci, kiedy to ludzie chcieli wydłużyć sobie życie, ale nikt z nich nie przekroczył tej bariery wieku, o której Bóg powiedział, i każdy z nas umiera. Więc nie ma to żadnego sensu, ale widzimy, że zamysł Boży się ziścił, jest prawdziwy, każdy z nas umiera, powraca do prochu, z którego został wzięty. Jesteśmy tylko prochem, który został ożywiony przez Ducha Bożego.
Więc nie jest to duch, którego Bóg ci wkłada, który jest tobą w sensie duchowym, a ty jesteś tylko w powłoce ludzkiej. Jak ta powłoka umrze, to ty wychodzisz? Absolutnie nie. To jest ten sam duch, tchnienie życia Boże, które jest zarówno w tobie, ale jest i w koniu, w myszy, w bakterii. Wszystko, co żyje, może żyć tylko wyłącznie dzięki temu Duchowi Bożemu. Więc chyba nie wyobrażamy sobie, że po śmierci bakterie i wszystko inne wędruje do nieba i tam żyje wiecznie. No bo idąc takimi kategoriami, musielibyśmy w ten sposób powiedzieć, bo jeszcze raz, wiele wierzących mylnie w życie po śmierci mówi, że dusza jest wieczna, zarówno sprawiedliwych, jak i niesprawiedliwych. Zwróćmy uwagę, że oni zadają jeszcze raz kłam Ewangelii, że dusza jest nieśmiertelna, zarówno ta niesprawiedliwa, jak i sprawiedliwa, tylko że ta niesprawiedliwa żyje w cierpieniach w piekle. A więc jeżeli ten Duch Boży to jest tobą, jest tą żywą jednostką, to zarówno zwierzę, bakteria musiałoby również nigdy nie umrzeć. Natomiast jest to zwyczajnie, tak Biblia nam opisuje, tchnienie Boże, Jego duch. To jest dokładnie tak, powiedziałem o tym wentylatorze na początku, sam wentylator jest martwy, powiedzmy, telewizor. Jak podłączysz go do źródła zasilania, tą wtyczkę, to w cudzysłowie ożywia, tak? Bo to jest martwy przedmiot, ale mówimy o tym, że zaczyna działać. Gdy go znowu odłączysz od tego zasilania, to on nie wraca poprzez tą wtyczkę do prądotwórczego urządzenia jako telewizor, jako wentylator, tylko jaka ta energia. Ta energia, która została tak przystosowana, by pobudzić ten przedmiot do działania. Tak samo z tworzeniem Bożym. Jeżeli Bóg coś stworzył i swoim tchnieniem, jak czytamy, na początku Bóg stworzył człowieka, ulepił jego ciało z prochu ziemi i tchnął w jego nozdrza dech życia i Adam stał się duszą żyjącą. Wszystko, co żyje, Biblia opisuje zarówno człowieka, jak i zwierzę, i sam Bóg zaprzysięga na swoją duszę. Jest to opis czegoś żywego. Dusza jest coś, co żyje, co ma ten dech Boży w sobie, wstaje i żyje. Okay? Jak on umiera, nie wychodzi z niego ta dusza, bo on był duszą. On po prostu umiera, ten dech, te tchnienie, które pobudziło go do życia, zarówno zwierzę, bakteria, jak i człowieka, wraca do Boga. Nasza jedyna różnica pomiędzy człowieka, pomiędzy zwierzęciem, bakterią i tak dalej jest ta, że Jezus Chrystus oddał za nas ludzi życie, że to Bóg nas ukochał, że to my znaczymy tyle do Boga, bo On stworzył nas na swój obraz. I to nie znaczy, że na swój obraz, że my jesteśmy wieczni, bo wielu oczywiście sobie kreuje znowu takie wierzenia, których nie znajdziesz nigdzie w Biblii, ale to ich sposób myślenia kreuje te różne powiedzenia.
Że właśnie na obraz Boży to znaczy, że my mamy nieśmiertelną, wieczną duszę. Oczywiście nigdzie tego nie znajdziesz, takich określeń w Biblii. Ale jesteśmy stworzeni na obraz Boży, potrafimy myśleć, służyć Bogu. Mamy sumienie wszczepione w siebie jako jedyne stworzenia na całej ziemi. Odróżniamy się w ten sposób od zwierząt, że mamy pojęcie tego, że nad nami jest Bóg, potrafimy być im posłuszni albo nie. Zwierzęta tego nie posiadają, nie potrafią. Dlatego jedynie człowiek ma tę nadzieję, nas Bóg ukochał i śmierć Jezusa Chrystusa dała nam szansę na odwrócenie jeszcze raz tego, co zrobił Adam. Ale dopóki żyjemy, dopóki Chrystus nie przyszedł, ta konsekwencje grzechu Adama pozostają, więc umieramy, wracamy do prochu. Dopiero gdy Chrystus przyjdzie po raz drugi, wykorzysta to, co zrobił, swoją śmierć, swoją ofiarę, by wszystkich z martwych zbudzić. Jeszcze raz mówimy, zarówno sprawiedliwych, jak i niesprawiedliwych, na sąd życia albo na sąd śmierci. I to tyle dzisiaj chciałem powiedzieć w tym temacie. Oczywiście to nie jest wszystko, to są dodatkowe, zwykłe myśli, przemyślenia, taki short, czyli krótki materiał dodatkowy, który powinien pobudzić do myślenia. Natomiast by wszystko stwierdzić, trzeba całą Biblię przeanalizować od A do Z, zarówno kontekst duszy, czym jest, śmierci, czym jest, Sheol, Hades, Gehenna, jezioro ognia, otchłań, te wszystkie określenia biblijne, co oznaczają. I w każdej innej nauce biblijnej, włącznie z tym, kim jest Bóg, czy jest jeden, czy jest trójcą i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest tylko taki dodatkowy materiał, króciutki, pobudzający do myślenia. Bardzo wszystkim serdecznie dziękuję za wysłuchanie i życzę wszelkich błogosławieństw Bożych.